Witaj, świecie. Zanurz się w bliskości Stwórcy. Zanurz się w ciszy. Poczuj bliskość Boga, Wszechświata każdego dnia. Łono przyrody to miejsce, gdzie znajdziesz wewnętrzną siłę, ukojenie i spokój serca. Zatrzymaj się na chwilę i głęboko oddychaj. Powoli i głęboko. Zaczerpnij siłę z otaczającej cię natury. Odnajdź radość i piękno w każdej chwili. Dołącz do nas. Odkryj moc medytacji w harmonii z naturą. Jeśli potrzebujesz wsparcia i nie wiesz, jak medytować, to napisz do mnie. Skontaktuj się ze mną. To moje ulubione dni spędzone z naturą, z Matką Ziemią. Nie jest łatwo wyciszyć umysł, by zaznać spokoju. To jest sztuka przyjęcia podarunku od Stwórcy. Polega na tym, aby ofiarować swój czas, skupienie. Spróbuj. Medytuję już pięćdziesiąt lat. Od wielu lat pracuję z energiami jako bioenergoterapeutka, duchowa uzdrowicielka, mistrzyni reiki, mentorka i duchowa przewodniczka. Wykonuję od wielu lat uzdrawiające masaże, czerpiąc siłę z natury i medytacji. Zapraszam Was do mojej grupy na Facebooku Harmonia Duszy z Naturą. Moja pasja to piękno kobiecości i energia płynąca ze źródła. Niesamowita siła, za którą jestem wdzięczna.
Przez wiele lat gromadziłam w moim sercu inicjatywę, by coś utkać dla kobiet, by szły drogą duchowości. Jest to droga poznania siebie, poprzez zrozumienie swoich emocji i odkrywania piękna, kobiecości, ogromnie energii, która drzemnie w każdej z nas. Z tej pasji zrodziła się myśl o warsztatach. Wiele osób pracuje z energiami, a ja podczas mojego całego życia nauczyłam się wielu metod i sposobów, którymi chcę się z wami podzielić. Nauczę was, jak radzić sobie z energią, która nie pochodzi z waszego wnętrza. Jak radzić sobie z emocjami, jak się zabezpieczać przed negatywnymi wpływami współczesnego świata. To wiedza, którą gromadziłam przez pięćdziesiąt osiem lat mojego życia. Na pierwszych warsztatach nauczysz się, jak kreować swoją rzeczywistość, jak odkrywać siebie wewnętrznej harmonii swojej kobiecości. Skupimy się na pielęgnowaniu emocji i wewnętrznego piękna, na budowaniu harmonii serca i umysłu, przekraczaniu wewnętrznych ograniczeń. Nauczyć się wyrażać swoje autentyczne ja w zgodzie z Twoim najgłębszym pragnieniem i wartością. Na drugich warsztatach techniki obrony energetycznej poznasz, jak wzmocnić swoją wewnętrzną moc. Odkryjesz, jak zachować równowagę i siłę, chroniąc swoją energię przed negatywnymi wpływami. Moim celem jest wspieranie każdej z Was i każdego z Was. W powrocie do esencji wolności i głębokiej mądrości, klarowności, to wszystko, co żyje w Tobie i we mnie.
Podczas tych warsztatów przywrócisz połączenie serca z ciałem i umysłem. Zaczniesz żyć w harmonii ze sobą i ze światem. Docenisz współdziałanie i współtworzenie. Będziemy tańczyć, dotykać piękna duchowego uzdrawiania, bioterapii. Dotkniemy rozwoju duchowego i pracy z wewnętrznym ja, w harmonii z duchem i sercem i ciałem. Poprzez całego mojego życia pracowałam z ciałem i z jej emocjami. Praktykowałam różne rodzaje masaży, jak lomi, lominui, masaże uzdrawiające ciało i duszę, wprowadzając światło do ludzkich serc. Moim celem jest dawanie odwagi w dążeniu do pełnego, radosnego życia, czucia siebie, swoich cudownych emocji i potrzeb. Dołącz do nas. Ukochaj swój wewnętrzny dom. Czekam na Ciebie. Niech się darzy.